Dlaczego modele Mitsubishi są uznawane za najbezpieczniejsze auta na świecie? Jest kilka powodów ku temu. Pierwszy podstawowy powód to wzmocniona konstrukcja nadwozia typu RISE, która działa na zasadzie klatki bezpieczeństwa w przypadku samochodów sportowych. Zabezpiecza nam tutaj przedział pasażerski przed uszkodzeniem. Kolejny powód: poduszki powietrzne. W modelach Mitsubishi Lancer czy ASX mamy aż 9 poduszek powietrznych łącznie z poduszką kolanową, co w tej klasie jest ewenementem. Układy kontroli trakcji oraz układy stabilizacji toru jazdy, które zapobiegają wpadnięciu auta w poślizg. Samochody Mitsubishi dodatkowo posiadają tak zwaną bezpieczną łamaną kolumnę kierowniczą, wzmocnienia boczne, system mocowania fotelików ISOFIX. Modele Mitsubishi zostały docenione przez Europejską Federację Badań Bezpieczeństwa, tak zwane Euro NCAP, i dostały 5 gwiazdek w teście zderzeniowych.